W Poznaniu dwudziestodziewięciolatek włamał się do domu, gdzie była matka z dzieckiem oraz dziadek. Wszystko działo się na ulicy Obozowej. Doszło do szarpaniny, włamywacz zaatakował dziadka, następnie dziecko i w tym momencie matka wbiła mu nóż w plecy. Ranny dwudziestodziewięciolatek oddalił się z posesji, ale finalnie zmarł w szpitalu. Wszystkie trzy osoby z domu zostały teraz oskarżone. Jedna za udział w bójce, której skutkiem jest śmierć osoby, a dwie pozostałe za udział w bójce z użyciem niebezpiecznego narzędzia. No i teraz pytanie do nas wszystkich tu się nasuwa. Czy osoby będące w domu, gdzie ktoś do nich się włamuje, mają prawo do obrony i do takiej obrony, że włamywacz ginie? Czy jednak nic nie możemy zrobić temu włamywaczowi? Wiadomo, że jak ktoś by włamał się do naszego domu, to w obronie naszych bliskich, naszych dzieci zrobimy wszystko i nie myślimy o konsekwencjach. Jakie jest wasze zdanie?